Siemanko, witajcie w kolejnym odcinku na moim kanale, moi drodzy. Tak, trafiliśmy toty wartego piętnaście milionów coinsów. To się stało, dlatego zostawcie łapkę w górę i napiszcie w komentarzu wasz najlepszy traf. My zaczynamy, słuchajcie, paczką, niech będzie pięć razy osiemdziesiąt cztery plus. A tutaj wyświetlają się, słuchajcie, osoby, które ostatnio zasubskrybowały kanał, więc jeżeli nie subskrybujecie kanału, koniecznie klikajcie przycisk subskrypcji. U nas podwójny walkout, y, z panią Girelli, także wbijajcie, słuchajcie, subskrypcję, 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 bo możecie pojawić się w kolejnym odcinku. Jeżeli chodzi o live'iki, słuchajcie, jeszcze patrz, jedna paczka na start, to dzisiaj dwa streamki co najmniej. E, na Twitchu gdzieś po dwunastej. Informacja będzie na pewno na Instagramie, dlatego wbijajcie na Insta tam z informacją, a gdzieś w okolicach dwunastej możecie wyczekać, raczej po dwunastej. E, tutaj w ogóle podwójny walkout jeszcze, Oblak plus Bruno Fernandes, mocno zaczynamy. No i potem standardowo pewnie po tej dwudziestej pierwszej, po dwudziestej drugiej gdzieś będzie drugi streamek. Tutaj podwójny mocny walkoucik, wleciał jeszcze De Jong, trzy walkouty. Fantastyczny start, także moi drodzy, trzymajcie kciuki, a właściwie nie kciuki, bo to, co się wydarzyło, to przeszło ludzkie pojęcie. Startujemy. Dobra, jazda, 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 jazda. Zaczynamy zabawę, proszę Państwa. Kolejne paczuszki. Przed nami S P O. Bayern München. I to będzie, i to będzie. Musiala osiemdziesiąt sześć plus Odegaard osiemdziesiąt siedem, dosyć standardowo. Okej, dziesięć razy osiemdziesiąt trzy teraz same, okej, okej. No to agresja, to agresja. I tu będzie chyba Janek, co? Janek Oblak. Janek Oblak, okej, może być Janek. O, za, to w pierwszej lidze gramy, cztery turnieje. Czy był jeszcze jakiś ciekawy trafik? Zaraz będzie, także rozsiądź się wygodnie, bo za momencik dymy. Okej, okej. Ej, bramkarz, a nie widziałem kto. No to nie, to nie może być walkoutu. Czy paka za milion podczas toty? No, chyba będzie podczas całej drużyny, wydaje mi się, bo, bo jeżeli jest teraz historia, w której... Czekajcie, jeszcze raz dziesięć razy osiem, trzy. Belgia. Ten De Bruyne też leci, ja pierdzielę. On jutro? Pojutrze będzie w paczkach, nie? Jako wersja toty. A teraz sobie elegancko wjeżdża taki De Bruyne. Matko jedyna, matko jedyna. Dobra, Roberto, tego De Bruyne to na coś potężnego sobie przepal. Dobra, moi drodzy, leci, leci, leci kolejna paczka za siedemset tysięcy końców. Czy to będzie ten dzień? O mój Boże, o mój Boże. To będzie De Bruyne plus Inform Walkout. O kurde, osiemdziesiąt sześć.
Widzowie, ile kosztuje cztery i pół tysiąca FIFA Pointsów? Odpowiedzi twojego pytania. Dobra, paka zastokała wymienna jest TOTY! De la France! Napastnik! Paris Saint-Germain to musi być Kylian! MBAPPE! Wymienny! piętnaście milionów coinsów! O kurde! O kurde! Halo, Alvin? Halo, Alvin! Halo, Alvin! <laughs> My też potrafimy trafić Kyliana Mbappé wymiennego za piętnaście milionów. Hejka, hejka. Siema. Siema, siema. Damian, spokojnie. <laughs> Wiem, wiem, że ty się boisz, Damian. Wiem, że ty się boisz, Damian, ale to... To u Kamileo. Matko Boska, jaki on jest piękny. Jo cię kręca. Jo cię kręca. Mało defa ma. Ty bez kitu. Taka karta czterdzieści siedem obrony. O Boże, ale hit, że wymienny. Szukamy dalej. Kolejna paka pięć razy osiem cztery. Jest Anglia. Jest bramkarz. O nie, Irbs. Przyszła Toty. Przyszła pani Toty. Pani, a właśnie, przy okazji zobaczę, ile ma wzrostu. Bo jak pytałem czat, to oczywiście kilka wersji dali. Ale chyba metr siedemdziesiąt trzy było najczęściej faktycznie. Metr siedemdziesiąt trzy, no ciężko, żeby ona ogarniała. Całe z L dwa, no to kurde. Tak o, tak o. A tutaj? Belgia, S P, kurde, De Bruyne na podwójnym walkoucie chyba. Wszystko na to wskazuje. Tak jest. Boże, ten De Bruyne też leci tak często, że to jest hit. Oprócz tego Palacios, foderkową rewelacja. Bo i Kevin De Bruyne, i Palacios. Bardzo ładnie, bardzo ładnie. Całe City trafione, jest, jest na to szansa. Kurde, jak tutaj leci. Tutaj znowu będzie walkoucik, tym razem pan Gündogan. osiemdziesiąt sześć. Uuu, Grealish, Acuna, okej. piętnaście milionów Nazario, okej. Nie widziałem narodowości, widzę Real. Uuu, Belly Gol, o kurde, Bellingham też będzie to ty. Aj, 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 aj. Ah, no dobrze. No dobra, jeszcze jedna paczka. dziesięć razy osiemdziesiąt trzy plus. Zobaczmy, Niemcy, S P. Będzie Toni Kroos. Albo i Gündogan właśnie. Bo Barcelona. Oprócz tego Gündogana Janek Oblak osiemdziesiąt osiem, osiem sześć, osiem osiem. Ale ładnie sypie, nie no, powiem wam tak. Pod kątem overalli to Toty jest chyba najlepsze. Bo naprawdę foderkowo jest nice. Jest bardzo ładnie, ale boję się, Składów, z którymi będziemy mieli przyjemność grać w kolejnych to ligach weekendowych. Jeżeli ludzie wrócili na toty albo nawet zaczęli grać na toty, to te składy są przekosmiczne już teraz. A za te dwa tygodnie, jak tak ładnie dropi tutaj właśnie, to będzie festiwal, festiwal przepotężnych składów. Tutaj jeszcze Giroud, Laporte i Rena Paredes. Okej, moi drodzy, a my otwieramy paczkę trzy razy osiemdziesiąt siedem plus. Jest Francja S O, czyli pani Renard, która będzie w toty. Oprócz Renard, kto się pojawi? Patrzymy, patrzymy, patrzymy. Ruben Dias, o kurde, podwójny walkout toty. Co Jezus Maria. No dobrze, zerknijmy jeszcze. Luka Modric. No Modricia nie będzie. Sklepu jakaś dodatkowa. Okej, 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 dobra, dobra, dobra. Okej, okej, dzięki za cynk. O kurczę, a tutaj mamy Rubena Diasza. I to jest karta, która będzie w toty, oczywiście, no oczywiście. Ruben Dias, Rodri, to wszystko. Chociaż Rodrigo my nie trafialiśmy, Damian tego Rodrigo co chwilę trafiał. To jeszcze informik, okej, bardzo ładnie. Kolejna paczka za siedemset tysięcy końców. Żarty na bok. Niech w końcu ta paczka pokaże, że warto to otwierać. Ja pierdzielę. Dzeko na pierwszym walkoucie i na drugim co Donnarumma? Tu nawet Donnarummy nie ma, tu leci Di Marco. Dzeko, Di Marco, podwójny walkout. Z paczki za dwieście złotych. Za dwieście... Panie kochany, za dwieście złotych to ja... To ja... Pół śniadania mam. Co to jest? Benzema, Lewandowski? Matko Boska, tu nawet De Bruyne nie poleciał. O Boże, dobra, zobaczmy wypożyczenia Toty. Czy tutaj chociaż poleci coś dobrego? <laughs> Nie, no bo po co? Leci cały czas Kerr i Smith w paczce za dwieście tysięcy. I o, Erling Haaland, finally, finally. Z tej paczki jednak coś lepszego jest. O, jaka jeszcze ikona? Toty Gianfranco Zola. Jako pierwszy. Co będzie dalej? Uuu, From Ribery. W ogóle ciekawe, ile ten Ribery kosztuje. O kurde, trzy i pół miliona, no ale jest mocny. Playstylem. Magia to ta. Oj, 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 to na całe, na całą weekendówkę będzie. Moi drodzy, kolejna paczka za siedemset tysięcy. Czy to jest ten dzień? Kiedy z tej paczki za siedemset koła będzie niebiesko? Nie! Dajcie Dzeko znowu może. Giroud, okej, Giroud. To może jakiś Donnarumma czy Palacios, Matko Boska.
Ja już nie mogę patrzeć na to. Donnarumma oczywiście. Ja pierdolę. No i co? No w tej paczce nic nie może być już ciekawego chyba oprócz wypożyczonych kart. Hmm, czy będzie De Bruyne? To jest chyba najciekawsza informacja, która tutaj może jeszcze się wydarzyć, ale, ale chyba nie do końca. Co same łokauciki oczywiście są, bo muszą. Ale no, tragedia. No to zobaczmy te wypożyczone karty. Ta paczka za siedemset tysięcy jest naprawdę spektakularna. Tutaj Smith dziewięćdziesiąt pięć. Yy, pytanie, czy będzie jakaś specjalna karta. O Boże. Tu jeszcze lecą Smith i Kerr. To też jest hit, nie? Jak one są często. O, chociaż Erling Haaland, okej. Na wypożyczenie. No i teraz zobaczymy ikony. Też szukamy tego Nazario, żeby się w końcu pojawił tatę. A tak jest Gianfranco Zola. Wygląda naprawdę ciekawie Zola. Wygląda ciekawie, gdyby miał te lepsze sztuczki, to kto wie, ale też weźmiemy sobie Czecha na sprawdzenie i w trzecim From Ribery. From Ribery. Coś z Elgato się dzieje? Okej, okej.